Grupa z Tarnowa, z Lepsą X Factor, zapraszamy na próby tańca, nauczymy każdego!
Dzień dobry.
Dobry.
No, rzucać nie będą.
Nie będą
Karłowice też.
To już koniec?
Pięknie ustrojone, przystrojone. Orkiestra, która wprowadza oczywiście w rytm pięknej muzyki tutaj do nas na scenę. No i teraz witamy poszczególnych naszych gości z poszczególnych gmin, tak jak zapowiadałem, za Ozimkiem Karłowice, czyli gmina Popielów, dwanaście sołectw, Popielów, Kaniów, Karłowice, Kuźnie, Kuźnica Katowska, Lubienia, Nowe Siołkowice, Popielowska Kolonia, Rybna, Stare Kolnie, Stare Siołkowice i Stobrawa. Dalej jadą pobliskie Łubniany, gmina Ozimek tutaj już jako pierwsza na wysokości sceny. No powiem wam, to jest nietypowy sprzęt rolniczy, który wiezie tym razem koronę, ale oni powiedzieli, że oni sobie radę dają w każdych warunkach, co widać serdecznie. Specjalnie dla was trochę zrosiliśmy drogę, żeby było lepiej, co by nam się tutaj nie kurzyło i było elegancko. Orkiestra Dęta z Mirkiem Gutką na czele. Łubniany teraz za Karłowicami, tak jak mówiłem. Gmina Łubniany to jest jedenaście sołectw. Kępa, Luboszyce, Biadacz, Kolanowice, Masów, Brynica, Łubniany, Dąbrówka Łubniańska, Jełowa, Grabie i Kobylno. Niebawem będziemy mówić też oczywiście o koronach poszczególnych, które się tutaj pojawią, czym się charakteryzują. Wjeżdża Turawa z Osowcem i Trzęsiną na czele. jedenaście sołectw gminy Turawa. Bierdzany, Kadłub, Kotusz Mały, Wielki, Ligota Turawska, Osowiec z przysiółkiem Trzęsina. Nic nie pomyliłem. Rzędów, Turawa z przysiółkiem Marszałki, Węgry, Zakrzów Turawski i Zawada. Dalej jadą Brzoski. Jak Brzoski, to znaczy się, że gmina Dąbrowa, piętnaście sołectw, Chruścina, Mechnice, Siedliska, Ciepielowice, Narok, Skarbiszów, Dąbrowa, Niewodniki, Sławice, Karczów, Nowa Jamka, Brzoski, Lipowa, Prądy i Żelazna.
Miał być dalej Niemodlin, ale patrzę, że jest Boguszyce. A Boguszyce to Pruszków, piętnaście sołectw, oprócz Boguszyc Chrząszczyce, Krzowice, Folwark, Górki, Jaśkowice, Ligota Pruszkowska, Nowa Kuźnia, Pruszków, Przysiecz, Winów, Zimnice Małe, Zimnice Wielkie, Złotniki i Źlinice. Jeśli chodzi o Niemodlin, to będziemy gościć dzisiaj koronę z Magnuszowic, a Niemodlin to aż dwadzieścia siedem sołectw, proszę Państwa. Brzeczkowice, Gościejowice, Góra, Grabin, Gracze, Grodziec, Jaczowice, Jakubowice, Krasna Góra, Lipno, Magnuszowice, Magnuszowiczki, Michałówek, Molestowice, Piotrowa, Radoszowice, Rogi, Roszkowice, Rudki, Rzędziwojowice, Sady, Sarny Wielkie, Szydłowiec Śląski, Sosnówka, Karnica, Pustoręby i Wydrowice. Chrząstowice to oczywiście także nasi kolejni goście. Dziewięć sołectw, czyli Chrząstowice, Danic, Dąbrowice, Dębie, Dębska Kuźnia, Falmirowice, Lędziny, Niwki i Suchy Bór. I proszę Państwa, pierwszą część korowodu kończy oczywiście gospodarz, czyli Dobrzeń Wielki. W skład gminy wchodzi dziewięć sołectw i po koronie właśnie z Dobrzenia później pojawią się korony sołeckie z gminy Dobrzeń. Jest gmina Niemodlin, już się niepokoiłem, że was nie ma, ale jesteście, to najważniejsze. Przemknęła nam. No a proszę Państwa, później pojawią się korony sołeckie. Jeśli chodzi o Dobrzeń Wielki, dziewięć sołectw, jak mówiłem. Dobrzeń Wielki, ponad cztery tysiące mieszkańców, sołtys Bernard Żmuda. Chruścice, ponad dwa tysiące osiemset mieszkańców, sołtys Aldona Kwosek. Czarnowąsy, ponad trzy tysiące mieszkańców, sołtys Krystyna Pietrek. Kup, ponad tysiąc sto mieszkańców, sołtys Janusz Piątkowski. Dobrzeń Mały, ponad siedemset mieszkańców, sołtys Jan Kołodziej. Borki, ponad pięćset dwadzieścia mieszkańców, sołtys Weronika Zawada. Świerkle, ponad pięćset mieszkańców, sołtys Jan Jałowy. Krzanowice, prawie czterysta mieszkańców, sołtys Norbert Waleska. Brzezie, dwieście pięćdziesiąt mieszkańców, sołtys Tomasz Gabor. A teraz przed Państwem właśnie te wymienione przeze mnie poszczególne korony Gmin powiatu opolskiego, które przyjeżdżają. Miał kończyć korowód y, oczywiście grupa z Dobrzenia, ale tam jeszcze, ponieważ piechty szły Magnuszowice, to jeszcze Magnuszowice przejdą tutaj dalej za Dobrzeniem jeszcze oczywiście, a korony sołeckie ustawią się tutaj przed sceną po lewej stronie. I gospodarze gmina Dobrzeń Wielki właśnie teraz wjeżdżają tutaj ze swoją koroną. A proszę Państwa, zobaczcie, co dalej się dzieje w korowodzie. Jakież piękne wozy i pomysły mają wszyscy mieszkańcy sołectw gminy Dobrzeń Wielki. Częstują was podarkami, mają piękne napisy. Koko, koko zboża było nawet spoko. Z tym zbożem elegancko wszyscy się rozmieszczają, a teraz wszystkie gminy powolutku będą umieszczać swoje korony, te, które będą brały udział w konkursie koron. Będziemy za chwilę o nich mówić po tej części oficjalnej. One staną tutaj z poszczególnych gmin, te korony właśnie na tym podium, na tym piedestale, a w międzyczasie wjeżdżają w tej chwili już Świerkle, jak Państwo widzą. Wjeżdżają Chróścice tutaj do nas, czyli wszystkie korony sołectw gminy Dobrzeń. Tam jeszcze Magnuszowice, prosimy do nas tutaj na tę drugą stronę. Od razu zanieście też tę waszą koronę magnuszowicką powiatu, na te powiatowe tutaj do nas gmina Niemodlin. A wjeżdżają Krzanowice w tej chwili pod scenę. Witamy gorąco, pięknie i serdecznie. A tutaj te wszystkie korony, obejście się. Jakie one są piękne, przecudne. Wszystkich gości zapraszamy, którzy przyjechali już tutaj do nas, do namiotu, do stołu. Niebawem nasi honorowi goście otworzą tegoroczne mowa, to Dobrzeń, położony w centralnej części województwa, na wysokości od stu czterdziestu trzech do stu sześćdziesięciu trzech metrów nad poziomem morza.
A skoro o gospodarzach
Kochani, najwyżej położony punkt w gminie to jest wzniesienie zlokalizowane na południe od Czarnowąs. Z kolei najniżej usytuowane tereny ze wszystkich sołectw gminy najbardziej rolniczy charakter ma wieś Chróścice, skąd pochodzi prawie połowa produkcji roślinnej i zwierzęcej. Produkcja rolnicza opiera się na zasiewach głównie zbóż i hodowli, szczególnie trzody chlewnej, bydła i krów. trzydzieści sześć procent gminy stanowią lasy, czterdzieści